Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska Marta Banasiak. Moi drodzy, pragnę Was zaprosić na spotkania z medycyną chińską, które odbędą się od piętnastego marca. piętnastego marca, moi drodzy, mamy pierwsze spotkanie, to jest piąteczek. E, I teraz jest to cykl spotkań, które będą odbywały się dwa razy w miesiącu do czerwca. Mamy przewidziane osiem zajęć i dzięki temu, em, moi drodzy, poznacie siebie. Poznacie to, w jaki sposób funkcjonuje wasz organizm. Poznacie, czego ten organizm potrzebuje do tego, aby mógł funkcjonować zdrowo. E, dzięki tej wiedzy będziecie w stanie, e, nie tylko wyrównać tą nierównowagę energetyczną swojego ciała, ale będziecie w stanie również zrozumieć, dlaczego na przykład wasi bliscy cierpią na takie, a nie inne dolegliwości. Dzięki tym spotkaniom, e, zdobędziecie niebagatelną wiedzę w zakresie radzenia sobie z wieloma dolegliwościami. Przede wszystkim zrozumiecie, jak to wszystko działa. Jest to najważniejsze. E, przedstawię Wam również, e, bardzo wnikliwie cały proces, e, dostarczania energetycznego pożywienia do Waszego ciała. E, no i generalnie będą to takie dziewięćdziesięciominutowe spotkania z ogromną dawką wiedzy dla Was, moi drodzy. E, zapraszam Was bardzo gorąco. E, mam nadzieję, że znajdziecie czas. E, ilość miejsc oczywiście z przyczyn technicznych jest ograniczona i tylko jeden taki cykl, e, rozpoczynam, e, w marcu. E, następne będą dopiero po wakacjach, więc zapraszam Was serdecznie. E, tylko osiem osób, moi drodzy. E, zapraszam, zapraszam. E, jeśli chodzi o marzec, to jest to spotkanie piętnastego i dwudziestego dziewiątego, natomiast kolejne miesiące będą, e, ustalane już, e, na bieżąco. Cały harmonogram naszych spotkań macie opisany oczywiście na stronie tego szkolenia, tego kursu. E, no, moja strona internetowa zielarz polska kropka p l, tam jak sobie zjedziecie na dół, to będziecie mieli już informacje o tych spotkaniach z medycyną chińską. Zapraszam Was gorąco. Dzięki takiej wiedzy, moi drodzy, właśnie możecie przestać chorować. Taka wiedza to jest zrozumienie swojego organizmu, tego, czego on potrzebuje i właśnie dzięki wiedzy, ludzie, którzy mają wiedzę, to są ludzie, którzy są zdrowi, czują się świetnie i funkcjonują na wysokich obrotach. Jeśli Ty też chcesz tak funkcjonować, no to zapraszam Cię gorąco na nasze spotkania z medycyną chińską. Dzięki wielkie za uwagę. Marta Banasiak.
Informacje na mojej stronie internetowej.